Cześć, zaraz zobaczycie szybki unboxing gry Pandemic Gorąca Strefa Europa wydawnictwa Z-Man Games na Polskę Rebel. Gra od 2 do 4 graczy, 30 minut, 8+. Robimy tutaj unboxing. Już zdjęta z tyłu folia. I tak, na wstępie będziemy mieli instrukcję. Trochę tekstu ma, ale myślę, że się tutaj ogarnie. Będziemy mieli tutaj planszę. Plansza raz na 4 złożona. Tutaj będziemy mieli planszę Europy, jak sama nazwa gry tutaj wskazuje. Plansza jest mniejsza niż w Pandemiku. Gra ciekawe, czy będzie szybsza. I mamy tutaj dalej karty. Karty już wcześniej też tutaj zdjęte. I tak, mamy specjalistę, pilota, pracownika, wirusologa. Tu będziemy mieli karty akcji, które są dwustronne. I potem mamy karty naszych lokacji. Kolejne. Tutaj jakieś inne jeszcze karty. Ciężko powiedzieć, jak one się tutaj dokładnie tutaj nazywają. Ale trochę tego, jak widzicie, jest. Więc gra nie powinna się tutaj nudzić. No i mamy tutaj mutacje, które z tego, co wcześniej czytałem, zwiększają jeszcze trudność gry, ale pewnie można grać bez nich. I zdarzenia, i karty 3 epidemii. Oczywiście mamy też tutaj znaczniki, gdzie będą się tutaj przemieszczać nasze choroby, jak będą się tutaj rozmnażać. I mamy tutaj pioneczki, jakieś inne jeszcze tutaj znaczniki. I to byłby cały unboxing. Zapraszam do grania, komentowania i dzięki. Na razie, hej.